Tunel w Niepokalanowie pod torami kolejowymi to jest przełomowa inwestycja nie tylko dla gminy Teresin, nie tylko dla powiatu sochaczewskiego, ale dla wielu setek tysięcy pielgrzymów, nawet milionów pielgrzymów, którzy odwiedzają Niepokalanów. Gmina Teresin poprzez tory kolejowe jest podzielona na dwie części. Cierpią na tym mieszkańcy, cierpią na tym ludzie, którzy odwiedzają gminę Teresin. Tory kolejowe i szlabany dzielą gminę, dzielą ludzi. Bardzo cieszę się jako poseł tej ziemi, że po wielu latach udało się odblokować inwestycje i teraz tunel, który zostanie wybudowany pod torami kolejowymi, połączy gminę Teresin, zlikwiduje bariery, które były. Ludzie już nie będą musieli wystawać w gigantycznych kolejkach, czekając, jak szlaban podniesie się do góry. Ta inwestycja była bardzo potrzebna od wielu, wielu lat i dzisiaj nie tylko ułatwi życie mieszkańcom, nie tylko sprawi, że gmina Teresin będzie jeszcze bardziej atrakcyjnym miejscem do inwestowania, ale też, co jest dla mnie bardzo ważne jako posła, podniesie się bezpieczeństwo. Zamiast przejazdu kolejowego, mimo szlabanów, wciąż niebezpiecznego, będzie bezpieczny, wygodny tunel, na którym wszyscy skorzystają.
To już jest kilkanaście lat. Były starania o właśnie ten tunel. My spotykaliśmy się nieraz z przedstawicielami kolei, samorządowcy, odbywały się jakieś spotkania, coś ustalaliśmy, potem czekaliśmy na doprecyzowania, znowu się oddalało to i tak to trwało, trwało. I tu dzięki właśnie zaangażowaniu pomocy pana posła Macieja Małeckiego udało nam się dojść do takiego punktu, w którym jesteśmy teraz. Ja dziękując Państwu wszystkim za przybycie, chciałam szczególnie podziękować radnym powiatowym. Cieszę się, że wszyscy radni powiatowi reprezentujący mieszkańców Teresina są dzisiaj z nami. Nieprzypadkowo zaprosiliśmy Państwa, bo po pierwsze jesteście reprezentantami tamtego terenu, a poza tym to do Was będą już są kierowane pytania. Podejrzewam, że teraz tych pytań będzie więcej odnośnie terminów, odnośnie tego, jak to będzie robione, jakimi etapami. Także chcielibyśmy, żebyście Państwo byli na bieżąco w kontakcie z nami i po prostu taką wiedzę mieszkańcom bezpośrednio przekazywali.
Jeżeli chodzi o ten konkretny projekt, został on podzielony na dwa etapy. Pierwszym etapem będzie wykonanie dokumentacji projektowej i właśnie taką umowę dzisiaj będziemy podpisywali. Jesteśmy świadkami podpisania tej umowy. Drugim etapem będzie realizacja prac, która została zaplanowana do roku 2022.
Cały projekt, o którym tutaj mówimy, przejazdowy, o 43 obiekty, powinien się zakończyć w roku 2022 do końca i zostać rozliczony, bo jest też współfinansowany ze środków unijnych do końca roku 2023. Wartość umowy, którą dzisiaj podpisujemy, to 783 tysiące złotych, 783 100 złotych, a wartość całej inwestycji, o której tutaj dzisiaj mówimy, to 24 miliony złotych.
Jak Państwo zauważyliście, bardzo ważny dzień dla naszej gminy, dla gminy Teresin, ale ważnym dniem był ten, który dzień lutowy zeszłego roku, bo wtedy właśnie zakończyły się te rozmowy, które trwają. Chcę przypomnieć tym, którzy w tym nie uczestniczyli, ale byli blisko poprzez media, od 2006 roku, bo te starania o przejazd kolejowy w Teresinie wtedy rzeczywiście były realne i naszych odwiedzin i w PLK, i w innych instytucjach, które są związane z koleją, było mnóstwo. Dziękuję bardzo już tym wszystkim zarządom, które odeszły, zarządom powiatowym, bo bez nich też by ta inwestycja nie mogła powstać, dlatego że po prostu przejazd umieszczony jest na drodze powiatowej, która biegnie praktycznie środkiem naszej gminy. A tak jak pan poseł zauważył, przejazd skutecznie dzieli naszą miejscowość i naszą gminę na dwie części, dwie niejako niezależne. Ten dzień dzisiejszy znowu to jest już nie nadzieja, ale realna rzecz, bo kwoty, które podane zostały przez pana dyrektora, są realnymi, które zapłacimy za projekt, mam nadzieję, taki, który rozwiąże tę skomplikowaną i niebezpieczną sytuację w naszej gminie. My czekamy na ten przejazd rzeczywiście z wielu powodów. O tych, których wspomniał pan poseł Małecki, nie będę już mówił, natomiast przecież chodzi tutaj także i o zdrowie mieszkańców i nie tylko o życie, bo przez tę miejscowość przejeżdża dużo samochodów, transportu ciężkiego. My mamy drogę objazdową, którą możemy wykorzystywać w pełni, ale też nieskutecznie do tej pory, bo jednak korzystają też kierowcy z drogi, która przebiega przez środek Teresina. I wycofanie transportu ciężkiego, a będzie to przejazd tylko dla samochodów dostawczych, dla samochodów osobowych i dla karetki pogotowia, która musi obsłużyć obydwie części, będzie temu służył. Będzie też służył temu, żeby i pielgrzymi, i mieszkańcy naszej gminy zdążyli na wszelkie uroczystości do naszej Niepokalanowskiej Bazyliki, znanej na całym świecie. I rzeczywiście to też będzie przykład tej gospodarności, która wykazywana jest i w gminie Teresin, i w starostwie powiatu sochaczewskiego, że no, droga przejazdowa do tak znanych miejsc będzie wreszcie na poziomie XXI wieku. Ja dziękuję wszystkim tym zaangażowanym, dziękuję pani staroście, dziękuję za to, że pan poseł włączył się w ostatnim etapie do tych naszych rozmów z koleją. Dziękuję prezesowi PLK za podpisanie w lutym zeszłego roku tego dokumentu i dziękuję tym, którzy podpiszą go dzisiaj, bo od dzisiaj, można powiedzieć, inwestycja zaczyna powstawać. Ja liczę na to, że rzeczywiście, tak jak powiedział pan dyrektor, pieniądze zostaną rozliczone w 2023 roku, a do tego 2023 roku tunel już będzie stał. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chodzi o linię kolejową, to do Sochaczewa od strony Warszawy sukcesywnie linie są utrzymywane i były remontowane w ubiegłych latach. Teraz mamy dużą inwestycję w ramach programu CEF unijnego, gdzie od Sochaczewa do Swarzędza ciąg komunikacyjny E20 jest poddawany modernizacji. Jeżeli chodzi o zakończenie tej dużej inwestycji, planujemy do końca programowania tego programu unijnego, czyli do końca roku 2020 zostaną prace zakończone.
Inwestycja jest prowadzona w ten sposób, że po części można korzystać z tego szlaku komunikacyjnego, na którym wybudowuje się tunel, ale jest to oczywiście tylko dla pieszych, dla samochodów osobowych najwyżej, bo się robi tylko taką nitkę objazdową lekką. Natomiast większość transportu absolutnie puszcza się tymi przejazdami obok. I one są niedaleko, bo 2 kilometry od tego przejazdu strzeżonego, na którym będzie tunel, jest też przejazd niestrzeżony. On się łączy z naszą tak zwaną obwodnicą Teresina, a drugi przejazd jest w odległości 3-kilometrowej w miejscowości Seroki i on też będzie w tym czasie mocno eksploatowany. Bo no, to, że będzie przejazd jakiś taki roboczy, nazwijmy go, na ulicy Szymanowskiej i Kolbego, na której będzie trwała ta inwestycja, to nie załatwi sprawy, bo ciężkie samochody nie będą mogły przejeżdżać i one będą musiały korzystać z objazdów.